Cisza przed bitem. Tu nie ma hitów na chwilę. To nie jest numer do tańca. To jest numer dla tych, co ledwo stoją. Dla tych, co śmieją się w dzień, a w nocy walczą sami ze sobą. Dla tych, co nie mieszczą się w tym świecie, gdzie wartość ma tylko to, co można policzyć. Jeśli czujesz ciężar, zostań. Ten numer nie udaje. To jest prawda, której nikt nie chce słuchać. Bloki jak konfesjonał, każdy niesie swój krzyż. Na klatce cisza krzyczy głośniej niż telewizor dziś. Mówią bądź silny, ale nikt nie mówi jak. Gdy noc przygniata myśli, a dzień to ciągły strach. Pierwszy raz tylko spróbuj. Miał być reset głowy, a wyszło jak zawsze fałszywy spokój chwilowy. Proch nie leczy ran, tylko je pudruje, a depresja siedzi cicho, aż cię zdemoluje. Kumple znikają, gdy przestajesz się śmiać, gdy nie masz siły udawać, że wszystko jest jak trzeba. Psychika w ruinie, a świat mówi weź się w garść. Jakby to było proste, jakby to był żart. To świat, gdzie serca tanie, a dusze na sprzedaż. Gdzie więcej znaczy konto niż to, kim jesteś naprawdę. Lajki zamiast prawdy, pieniądz zamiast wartości, a my się dusimy w ciszy codzienności. To świat, gdzie nie ma miejsca na słabość, więc każdy gra twardego, choć pęka po cichu. Krzyczę przez bity, bo nie chcę zniknąć. To mój głos wśród syfu, mój manifest sprzeciwu. Każdy coś ukrywa, bo wstyd się przyznać, że nie dajesz rady, że boisz się jutra. Na Insta sukces, w realu ruina. Uśmiech do zdjęcia, w domu ciemna dziura. Toksyczny świat, toksyczne relacje. Miłość na raty, przyjaźń na okazję. Wartości wyparły się same siebie. Liczy się zasięg, nie człowiek obok ciebie. Dealer obiecuje spokój w proszku, system obiecuje szczęście po kosztach. A prawda taka, że zostaję sam, z głową pełną myśli, których nie chce znać nikt z nas. To świat, gdzie serca tanie, a dusze na sprzedaż. Gdzie więcej znaczy konto niż to, kim jesteś naprawdę. Lajki zamiast prawdy, pieniądz zamiast wartości, a my się dusimy w ciszy codzienności. To świat, gdzie nie ma miejsca na słabość, więc każdy gra twardego, choć pęka po cichu. Krzyczę przez bity, bo nie chcę zniknąć. To mój głos wśród syfu, mój manifest sprzeciwu. Nie piszę tego dla hajsu ani dla fejmów. Piszę, bo może ktoś poczuje i nie jestem sam. Jeśli walczysz z głową, to nie jest wstyd. Wstyd to udawać życie, którego nie ma w nas. Niech ten numer będzie jak dłoń w ciemności. Nie proch, nie flaszka, nie fałszywy spokój. Jeszcze mamy wybór, jeszcze mamy głos. Choć świat próbuje sprzedać nam wszystko po drodze. Jeśli słyszysz ten wers, to znaczy, że żyjesz. A skoro żyjesz, to jeszcze możesz walczyć nie dla lajków. Nie dla lajków. Nie dla lajków, nie dla lajków. Nie dla lajków. Nie dla lajków, nie dla lajków. Nie dla pieniędzy, dla siebie.